Nikt nie jest w stanie tego poczuć, jeśli nie przeżył mi. Na samą myśl, na głowie włos się jeży, matka musiała cię oddać do innej rodziny. Ty sam trzynaście lat i własne rozkminy. Nawet największy twardziel potrzebuje ojca, matki, przyjaciół, braci bliźnich, ludzi bliskich do gadki. I tylko dzięki Bogu, mając takie niedostatki, Jan Bosko wstał i ruszył do walki.
Powiedział sobie, nie poddasz się, nie uciekniesz, nie przegrasz, nic nie złamie cię. Ta historia na pewno tak nie skończy się.
W wieku trzynastu lat ze względu na konflikt z bratem Janek musi opuścić dom i zacząć pracę. Był to dla niego trudny czas, ale nigdy się nie poddał. Wiedział, że Bóg go prowadzi.
Ja chcę do domu, a tu daleko od domu. Chcę śmiać się, śpiewać, skakać.
A teraz czas na pytanie konkursowe. Jakie prace wykonywał Janek, będąc poza domem?
Będzie to piękny dom.
Święty Janie Bosko, przez wielką miłość, z jaką odnosiłeś się do młodzieży, stawszy się dla niej ojcem i nauczycielem, i przez heroiczne poświęcenie znoszone dla jej zbawienia, spraw, abyśmy i my podobnie ją kochali miłością świętą i ofiarną. Amen.
Będzie to piękny dom, chociaż daleko od domu. Patrz, będzie to piękny dom.